Hello, hello, dzień dobry, witam wszystkich przeserdecznie na kolejnym vlogusiu. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem totalnie pomalowana, nieogarnięta i w ogóle, dlatego że no wstaliśmy, no i w stajni to też tak bez sensu jak nocuję, więc sobie czekam, aż siostra zbierze Sullivana i później ja idę po Dantego, <laughs> ale no może być ciężko, bo jest okropne, bo to w ogóle pogoda jest tak okropna, że to dramat. Nie wiem, czy nie zrobię takiego łączonego, chociaż zobaczymy. Z każdego dnia raczej bym wolała zrobić, bo już mam 3 nieobrobione vlogi. Także no mam co robić, naprawdę mam co robić. Mam dużo materiałów i to będzie w ogóle zaraz mi brakowało pamięci. <gasps> Czy mój syn idzie za wami? Nie, myślałam. Jejku, ja już byłam przekonana, że to jest Dante. <laughs> No, także totalnie się tego nie spodziewałam, że Santa przyjdzie się przywitać. Naprawdę się tego nie spodziewałam.
A Wronek za nim idzie.
Wronek, no dzień dobry! Dzień dobry, ślicznotko, jaka mokra, Boże! Jaka mokra! Cześć! No cześć! Tak ciężko się tędy idzie, tak. Chodź, bo ty też. Możesz ją też wziąć na uwiązie do stajni.
Na uwiązie?
Mhm, w sensie tak na szyję jej ob ten. No.
To może ty lepiej to zrób.
Dobra, mamy Dantego. Nałożyłam mu dareczkę, żeby troszkę wyschnął. Tak, tak i dostaniesz zaraz śniadanko. Śniadanko dostaniesz. No.
Ja go chyba przywiążę, bo on mi łazi cały czas.
Dobrze. Boże, Danonek, Sullivan, naprawdę między nimi nie ma aż takiej super różnicy dużej.
No łazi mi cały czas.
Może no trochę jest, ale nie aż tak. O, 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 proszę bardzo. No i Dantuś dostał śniadaneczko. Tak? Dostałeś? I sobie je. Sali też dostał śniadanko. Też sobie je. I Sancioszka też dostała. Patrzcie, jakie mokre szczurki. No, tak. Taki mokry jest ten szczurek. Podrapię cię później, no. Jeju, <laughs> strasznie mokra. Masakra. Przeschniesz tu trochę, co? Przeschniesz troszkę? No tak. Dobra, patrzcie, co znalazłam. Stajnia Podolin jest wyposażona dosłownie we wszystko chyba. No więc to jest miarka. I zaraz będziemy sobie mierzyć, ile każdy mój koń ma wzrostu. Nie będę ich wyciągać stąd, tak mniej więcej na oko, chociaż sobie zobaczymy. Tam Sali jest czyszczony. Tu Dante jeszcze sobie kończy jedzonko. Także mamy chwilę, że one stoją spokojnie i uwaga. Przyszła Ola, ma mnie kto nagrać, także uwaga, no mówię, tutaj jest nierówno, ale tak mniej więcej chociaż sobie zobaczymy, ile one mają w kłębie. Jezu, jak to się robi? To chyba trzeba wyciągnąć na full. Tak, i tu w dół.
No i teraz w dół.
Dobra, i to tutaj jest.
150.
150. Gdzie ty masz to? A no faktycznie, dobra, 150, no. Ja, to ona jest malutka. <laughs> Sali, teraz twoja kolej. Dobra, teraz nagrywamy Sullivana. Czekaj, koniu. O Jezu, bo ty się boisz tego, spokojnie. No tak, nic się nie dzieje.
170.
170, no. Dobra, masz 170. Dobra, okej. I Dante. No tak. 155, 150,
No tak 4.
154.
No. To trochę wyższe od Santy.
No troszkę tak. No nie, 5 centymetrów. Nie umiem tego. <laughs> Dobra, nie będę kłamać. Trochę mnie zdziwiły wyniki. Bo myślałam, że Santa jest wyższa, ale w ogóle to jest dziwne, bo na ogłoszenie jak Santa przyjechała, to miała, że ma 1,55 m. Czy tam 1,53 m, no to teraz jest niższa, może tak stała, albo po prostu faktycznie to nierówność, no ale jeszcze ma zadek wyżej, więc jeszcze trochę powinna urosnąć. No Sali też mi się wydaje, że był większy. No nie wiem, Dante też mam wrażenie, że był wyższy. Nie wiem, może ja faktycznie coś źle zrobiłam, ale wydaje mi się, że no okej. Misiaczki, mała zmiana planów, idziemy na spacerek. Dante, myślałam, że jest wyczyszczony, ale chyba nie do końca. Mamy naszą super derkę. <clears throat> Idziemy właśnie na spacerek. Kilka osób. Czekaj, zostań, zostań. Tak. <laughs> Także idziemy, będzie dzisiaj spacerkowo. Pogoda nam nie dopisuje, ale nie będzie chyba źle. Tak, nie będzie źle. Nie będzie źle, tak. Draniu. Fajnie wygląda. No nie pasuje mu w ogóle do kwiatki. Ta derka jest ogólnie za duża, no ale... Dobra, my jesteśmy już przygotowani na teren, prawie. Tam już jedna osoba poszła. Jedziemy? <laughs> Ej, a Ziwa! Ziwa! <laughs> Chodź. A my myślałyśmy, że ty nas zostawiłaś, a ty do auta. <laughs> Nie, chodź. Dobra, idziemy. Jest jako tako? Jest jako tako. <laughs> Tak, super koń.
Patrzcie, jaki ładny... Aha, domki akurat mi zasłoniły. Chciałam pokazać ładny widok. Ja to mam zapłon. Idziemy sobie, ale w trochę mniejszej grupie niestety. Tam Ola gdzieś, o tam. <clears throat> Danio bardzo grzeczny. Powiem wam, że jestem z niego mega dumna, bo dwa konie naprawdę tak, wiecie, no troszkę im, no troszkę po prostu niewybiegane były. Dobra, to my przejdziemy sobie też, tak? Pieski. No co to takiego, Dante? Super!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
No i już powolutku kierujemy się w stronę domku, w stronę stajni. Już się zaczyna robić ciemno. Tak? Super koń. Ja chcę go nagrać i nie mogę, bo on przyspiesza. No tak. Brawo. Superowo. No. Jak było, Danio? Podobało ci się? Super. Był grzeczny, ale trochę pozapominał, co to przestrzeń osobista. Trzeba mu poprzypominać troszeczkę z ziemi. Zrobi się. Powiedz, że się zrobi. Tak się super zachował. Jestem mega dumna, bo naprawdę w sytuacji stresowej, a tam Ola <laughs> zachował naprawdę zimną krew i emocje na wodzy. Super. I boksik, smakołyczek i idziemy na padok, zanim zaczniemy się denerwować, tak?
Już jesteśmy po spacerku. Dante już na padoku.
My też jesteśmy po spacerku, tylko za nimi.
Tak. <laughs>
<laughs> Po tej awarii.
To była gruba awaria.
To była gruba awaria, no.
No i Dante już czeka, żeby go wziąć znowu, bo przecież jemu za mało, a teraz trzeba iść do Santy. No, Najka była fajna później już, tak, John?
Tak, no i to potem już była grzeczna. O,
Drap, drap, drap. No, ale ona jest śliczna.
ma uszy. Widziałaś jej uszy? To aż dziwnie wygląda, nie?
No, ale w ogóle ona, nie wiem, ona ma taki słodki pyszczek.
Jak ma uszy do przodu, no.
No, Jezu, ona mi się, wcześniej mi się nie podobała, bo ona była taka mega
Ale Aga mówi to samo, że jak ona teraz, że to jest aż nienaturalne, że ona... I Aga takie troszkę, a jej nie bolą te uszy, jak
<laughs> Bo ona nie ma mięśnia w przód. <laughs> No! Dobra, Dante tam czeka, żeby ci nie uciekł.
Postaram się.
<laughs> Dobra, my idziemy do Santy, bo teraz trzeba dziewczynę wyczyścić, bo nie ogarnęłam jej. O ja nie, idę dookoła. Chodźcie tam, dziewczyny, do nas, jak skończycie. Idziecie tam, czy nie idziecie? Dobra. No, także Julka czyści Lukrecję. <laughs> Ola ogarnia. Tak, w ogóle Ola od dzisiaj dzierżawi, współdzierżawi Sullivana. Także Ola dzisiaj też się będzie Sullivankiem zajmować. Dzisiaj miały pierwszy, no drugi w sumie trening.
No. Ale mi palce zmarzły i nie mogę.
Parce.
I nie mogę tego.
Wbijcie do Oli na <clears throat> Instagram, tutaj wyświetlę. <clears throat> I do Stajni Podolin oczywiście. Tak, Sullivan dzisiaj, w ogóle one dzisiaj w boksie przestały większość dnia, jak nigdy. No i co tam, Santinho? A to dzisiaj ogarniemy. <laughs> Szybko. Dobra, dzieciaczek wyczyszczony. Tak jak dałam radę, tak wyczyściłam. Teraz sobie szama swoją kolacyjkę. Tak? Szamasz kolacyjkę?
A obok niej zaginiona siostra.
Tak, no! Właśnie tak, kurczę. O! Nie lubią się nawet po odnalezieniu. <laughs> Troszkę ciemniejsza, ale też jelonek. No i wyższa jest od Santy. Ej, przyniosę ci tą miarkę.
No, możemy zmienić.
Dobra. No, także my tutaj ogarniamy. Julka sobie czyści lukrecję i idziemy po miarkę. Super.